Szkoła jazdy jest, jak umysł jeszcze kreuje właśnie to.
No.
Znaczy zawsze tak będzie, bo umysł idzie za uwagą, więc my wierzymy w to, że nam się nie uda, że się kłopoty zaczną, myślimy problematycznie, a o, kreacja idzie za uwagą, więc ten umysł czasem jeszcze może coś dokreować, bo zdąży, nie? Więc
To jest też tak, że jak człowiek widzi w tym problem, to czuje tą ciężkość, tak mało siły, o Jezu, jeszcze to muszę zrobić, tamto.
no tak, zaczyna się to męczące robić po prostu, nie?
A jak czujesz radość, to super, kupiłem mieszkanie, będę urządzał, czy tam remontował i fajną pracę jeszcze dostałem, jeszcze to, ale fajnie, tyle fajnych rzeczy się
Czasem
A,
dzieje, nie? I ta energia niesie wtedy zupełnie inaczej.
mechanizmy... Mhm. Czasem mechanizmy problemotwórcze, na przykład, no, ma większość ludzi, bo większość ludzi przyzwyczajona jest do życia problemami, do takiego umartwiania się, zamartwiania, ale czasem są to też mechanizmy obronne, żebyście wiedzieli.
ale czasami jest tak, że te cele są waż- ważniejsze niż my jesteśmy sami ważniejsi. To jest taka jakby z- zmieniamy mm, wartości tego, nie? Że najpierw cele, a potem my jesteśmy i my żyjemy dla tych celów, a nie jest odwrotnie, nie?
No właśnie.
Model współczesnej korporacji.
I mam takie poczucie, że na przykład przed, przed śmiercią, nie? Na przykład, no to co? Yy, człowiek, no moim zdaniem nie będzie czuł, o Boże, jeszcze muszę zrobić to w mieszkaniu, jeszcze tamto, już takie rzeczy nie są ważne, tak? Yy, na takiej zasadzie, że się nie przejmuje tym, że Boże, co się stanie, tak, co się stanie na przykład, że to jest koniec świata, że to jest najważniejsze, nie?
Albo raczej nie mogę, bo <laughs> muszę jeszcze posprzątać.
W moim życiu. To, że tego i tamtego nie zrobiłam, nie?
No to wtedy, wiesz, się umierającego pytają, wołać księdza? On mówi, nie, malarza.
Tak, tak, tak.
<laughs> Bo muszę pokój pomalować.
Nie, ale czasami bywa tak, że to jest no ważniejsze, tak?
Bo to wstyd taki. Zostajesz brudny po
I nie ta kolejność taka jak dla mnie, bo ja dla siebie chcę być najważniejsza, a nie moje cele, tak?
Okej.
Nie, nie żyję dla, nie wiem, realizacji czegoś, tak?
Chyba że te cele mają spełniać ciebie.
Znaczy to, znaczy to po... Właśnie, to powinno być na równi ważne,
Siebie jednak.
No to tak, wtedy tak.
bo te cele w pewnym sensie, w pewnym sensie to ty. To jest twoje spełnienie. Więc oczywiście ta realizacja celów nie powinna być kosztem ciebie.
No właśnie, o to mi chodzi, nie?
Kosztem jakiegoś tam, wiesz, no...
Tak, wysiłku takiego nie wiadomo jakiego.
No, takiego, wiesz, samoograniczania wielu innych rzeczy, nie? To, co powiedziałeś, to jest typowy model współczesnej korporacji po prostu, że tam są najważniejsze cele, a ci ludzie, ich życie, e, to tam
No ale wysiłku.
To już jest mniej, nie?
pikuś, nie?
Mm.
No ale przecież osiągnięcie takiego celu to jest ogromny wysiłek jakiegoś tam założenia dla siebie, nie?
No tak, ale wysiłek, a z kolei, wiesz, no, realizowanie celu na przykład za wszelką cenę, nie? Na przykład zdrowia czy czegoś, to to już inna sprawa, nie?
No ja bym też tak z góry...
Znaczy kosztem zdrowia, tak?
Na przykład, no.
Tak.
Ja bym też tak z góry nie zakładała, że realizacja celu to jest zawsze wielki wysiłek, no bo to tak zniechęca od razu, nie?
Zależy od celu.
No tak, tak, ale nie, nie
Zależy od celu.
No.
każdego. Nie, nie zawsze.
Są cele, które są proste, a...
No ale to żeby to nie
No, tutaj jeszcze doko-
Ale też może być tak, że jak coś jest proste dla jednego, dla drugiego
jest nasza droga ten cel i on bywa taki ciężki, dlatego.
tutaj jeszcze
będzie mega
No tak,
dokończę,
trudne.
tak, no to zależy od człowieka.
że mechanizmy problemotwórcze, kiedy widzimy coś problematycznie, często są to mechanizmy też obronne.
Jeżeli na przykład, no nie wiem, ktoś drugiemu człowiekowi próbuje na nim wymusić, żeby coś zrobił, nie? A jemu się tego nie chce robić, ale on nie ma ochoty powiedzieć, czy tam boi się powiedzieć, że nie chce tego zrobić, no to co?
Boi się, tak.
Zaczyna wymyślać problemy, nie? O Jezu, a to pada, a to ciężko, a ja muszę wstać, o Jezu, a tu mnie boli, tam szczyka, a przecież to tyle roboty, a Jezus, a taki wysiłek. Po prostu, no wszystko chodzi o to, żebyśmy powiedzieli, o Jezu, Boże, masz rację, nie? To jest ciężkie rzeczywiście, nie rób tego, nie? Wszystko jest zrozumiałe. Po prostu są to czasami mechanizmy obronne, gdzie po prostu nie chcemy powiedzieć wprost, nie chce mi się, tylko przedstawiamy sposób, no, pro, sprawy przedstawiamy w wariantach niesamowicie problematycznych. Przy tym często pojawia się ciężka energia. No wszystko o to, żeby, wszystko chodzi o to, żeby temu rozmówcy, żeby go zniechęcić, żeby mu się odechciało od nas chcieć, nie?
Zniechęcić.
A to czemu nie lepiej powiedzieć szczerze, że nie zrobię, nie wiem, tego, bo nie mam ochoty?
Bo nie każdy ma odwagę, a dużo ludzi chce zachować pozory.
Aha. Mhm.